Już.
Elo, elo, trzy dwa zero, z tej strony Kuba i Dawid. A w dzisiejszym odcinku już nie muszę wytłumaczyć. Yy, to polega to, polegać to będzie na tym, ten challenge, że będziemy mieć takie kartki, które w środku mają napisy kolorów. I ten, i tu mam napisane wszystkie kolory, ym, jakie smaki są i będziemy sobie czytać, yy, co to może być. Więc otwieramy pierwszą paczunię i możemy, możemy, możemy tylko raz wypluć, więc będzie ostro.
O kurde.
Ym, <laughs> tak.
Tyś oszalał.
Więc no losujemy. Dawid przodem. Losuj jedną kartkę z tych. No, przeczyta no, przeczytać ci?
No możesz.
Brązowy. To szukamy brązowy. Kawa lub wątróbka.
Kawa.
Szukaj. Musimy to sobie jakoś wysypać.
No to wysyp to tutaj na tą kawę.
Proszę, brązowy dla ciebie.
Kawa ci...
Pokaż im, Dawid, jak wygląda brązowy. I jedz. I jak? A wątróbka?
Dobry, kawowy.
Dobry? Kawowy. Dobra. Obym miał tyle samo szczęścia.
No nawet dobra.
No dobra.
A nawet dobra.
O nie, różowy. Jest najgorszy chyba. Bo jest jabłko lub stary ba...
Różowy. O.
bandaż. O nie, stary bandaż. Kur. Nie.
Różowy.
Nie, tego nie chcę.
Ten.
Ten?
Mhm.
Na pewno.
Mhm.
A to nie przyda... To nie przypadkiem ten?
Nie. To może sobie.
Dobra. Stary bandaż.
Dobra. Nie.
Sobie zostawiam wyplucie na potem.
Ja też. No dobra, teraz ja.
No.
Ten. O kurde, coś drugiego.
Pomarańczowy. A wy pomarańczowy, brzoskwinia lub wymioty.
O kurczę.
<laughs> Pomarańczowy. Kurde. <laughs> Dobra, Dawid, ostra jazda.
O kurde. Nie.
Ej!
Wymioty.
Wypluł! Wypluł! Wypluł!
Eee!
Można powiedzieć, że wyżygał.
Ciekawe, że chcecie spróbować.
Dobra, więc po Dawida wymiocinach yy, losuję ja.
No ty.
No ja.
No ty.
No ja. O nie, jasny. O to jest, słuchajcie, jasny. Jest tort urodzinowy lub woda z kranu, ale taka niedobra woda z kranu.
Jasne.
I to jasny, to ten nie ma żadnych grudek na sobie.
Nie, nie.
Happy birthday to you, <laughs> happy birthday to you. Trafił mi się tort urodzinowy, a teraz jest Dawid. <laughs> Daj, ja tu jestem czytelnikiem.
Żółty.
No to dobrze. Żółty masz.
Żółty.
No i gdzie jest żółty? Żółty. Popcorn lub zgnite jajo.
No ja wiem, czemu ja zawsze żółty, żółty.
Tam jest żółty, tam jest żółty, tam jest żółty.
O, tak lepiej.
Jak? Popcorn?
Nie mogę.
<laughs> Czyli? Dawid. Dobra, daję ci jeszcze jedno koło ratunkowe.
Co to było?
Zgnite jajo. <laughs> Teraz znowu...
Mm. Nie.
Teraz znowu ja.
Ale siedmi.
Jasny w różowe plamki. W ogóle jest tutaj jasny w różowe plamki.
Ja.
Co? Tu, tutti frutti, to jest dobre niby. Śmierdzące skarpetki, o kur.
O kurde.
To to jest chyba to, co nie?
A czekaj, co to? Ten jasny.
Tutti frutti. Jasne w różowe plamki. To chyba to.
No dawaj, to to. No nie gadaj, że ty, ty.
Takie jak guma balonowa smakuje, to to chyba będzie to. To tutti frutti, nie wiem.
No czemu ci się wydaje? Dobra.
No, Dawid? <laughs> No ale szybko, szybko.
Nie jednak. Ja nie! Nie!
Pomarańczowy, pomarańczowy. Mm, jest pomarańczowy inny. Pomarańczowy. Brzoskwinia lub wymioty. To jest chyba ten.
Ja! Pomarańczowy. To był ten chyba, no ten.
No to ten, co zje.
Nie, nie! No to za... Nie! Spróbuj to zjeść.
Smakuje jak wymiociny, czy smakuje jak coś innego?
Naprawdę.
Naprawdę!
Mogę wybrać? Nie.
Dawid, yy, no jakby ci to trudno. No nie, no ja! <laughs> Ej, mam farta w tym odcinku!
Ale to jest obleśne!
Dajcie łapkę w górę, że mam takiego farta. Żółty. Popcorn lub zgnite jajo. A mnie to nie rusza, gdzie jest żółty. Dawać mi żółty, to jest żółty.
Nie jajo? Masz! I takie to jest uczucie, widzisz? Nie fajne, nie?
Zgnite jajo, nie wiem czy widzicie, mi się trafia w każdej paczce od yy, czterech lat. Naprawdę. Jest właśnie klątwa zgnitego jaja. To jest prawie najgorsza fasolka w tych wszystkich. Zgnity bandaż był lepszy. Jasny. Jasny. O ja ci. Jasny. Tort urodzinowy, woda z kranu. Nieczysta. <laughs> Woda nieczysta.
Jas. A z kropkami?
Mm, mm.
Tak, no.
Mm. Nie, normalny, to ten.
Yummy. Yummy?
To
Tort urodzinowy.
happy birthday to you.
I teraz jak wylosuje mi się coś złego, to to jest klątwa zgnitego jaja. Takie żółty. Pomarańczowy ciemny.
Ci to będzie ten.
Pomarańczowy inny. Koktajl. Y, to jest dobre, a z nie, a niedobre to jest zdechła ryba.
O kurczaki! Proszę, zdechła ryba.
Pomarańczowy ciemny. To jest ten ciemny, to jest ciemny.
No jedz to.
A muszę?
<laughs> Tak. No masz całe! Ej, to jest nie fair!
Słodkie! Jednak nie.
Czyli
Jednak nie słodkie.
możesz jeszcze wy wypluć.
Mogę?
No możesz, bo ja wyplułem trzy razy. A teraz jeszcze masz dwa razy.
No. To jest tak.
Ale słodkie.
To jest głupie. To było słodkie na początek, a potem się stało niedobre, bardziej niedobre i na maksa niedobre. I ten Dawid, masz, przeczytam ci.
<laughs>
Jasne w plamki. Szybko rzut. Jasny. Jasny w różowe plamki, ale gdzie jest jasne w plamki? Tu? Nie. Jasny niebieski. Jasny w plamki. O nie, to jest to. Pianki marshmallow i tutaj nie umieliśmy przetłumaczyć. Nie umieliśmy przetłumaczyć tego niedobrego, więc dla Dawida to będzie niespodzianka, co to jest to niedobre.
To czekaj. To jaki to?
Jasny w plamki. Plamki każdego koloru. A to jest żółty. To. One mają plamki różne, to weź. To sobie ja zjem, żartuję. O ja. A co? Ja, Dawid. Mm-mm.
Mhm.
Weź. Dobra, z jak jeszcze raz, no.
A, <laughs> nie chcę.
Jedz. Dawid, jak tego wyrzucisz, to możesz jeść całą garść. Mnie to nie interesuje, która. To jest naj... Słuchajcie, ludzie!
No nie, to było obleśne.
Operacja. Mogą ci się trafić same dobre.
No weź.
Dawid!
Kawałek. No ale to było mleczne!
Dobra. Jeszcze jedna szansa. Teraz ja. Ju, kiedy się skończy to?
Proszę, żeby teraz.
Pomarańczowy ciemny. Oh no. Oh no. Pomarańczowy inny, inny, ciemny, inny.
Ale tu wali.
Ko- koktajl zdechła ryba. No to jest to. O mamo.
Tylko ty się do...
No nie ma tak!
Dobra?
Zaś to odczucia. Chwileczkę. Proszę.
Brąz.
Brązowy. Brązowy kawa, wątróbka. Proszę, ostatni brązowy.
Czyli ten...
A bo pierwsze to było kawowe, to teraz będzie wątróbka. Ka
Mm.
Wod! Sobie nie wybierasz.
A jakie to są?
Ten. Dwa niebieskie już ci nie czytam.
Mm. Mm.
Teraz, Dawid, je, zjadłaś?
Mm.
No to jedz. Ja, ja wam przeczytam po cichu. Po cichu. Gdzie on ma? Niebieski to ma owoce leśne lub pasta do zębów. No to, to takie nice. Ja lubię pastę do zębów jeść. A to drugie to miał y, pomarańczowy ciemny, czyli koktajl albo zdechła ryba.
To jest
Pasta! No ale ostatnie jeszcze, Dawid. Bo y, wygrywam. Bo już jest koniec filmika.
Dobra, czytam.
Ale tego nie zjesz, pokaż to jeszcze.
Zeszła ryba?
Al, tak, albo y, koktajl. <coughs> Ej, no, bo kończymy odcinek, bo to nie może tak długo trwać. <laughs> Dobra, więc ja losuję. Nasz kamerzysta dzisiaj jest bez tego, bez zdania. Bez niczego.
Nowy jestem.
Jas, jasny w różowe plamki.
Ja też.
Czekajcie. Jasny w różowe plamki. Proszę dla kamerzysty jeden. Jeden dla mnie. Jeden dla mnie.
O kur... B. Po, po. Ryba.
To nie ryba.
Ja mam rybę.
A jasne w różowe plamki to było albo tutti frutti, albo śmierdzące skarpety.
Fuj! Śmierdzące.
Dobra, więc ten filmik nie do końca udany, chyba na tym zakończymy. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Proszę was o łapki w górę i o subskrypcję, bo na razie idzie bardzo dobrze. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze. Jeżeli wam się podobały te fasolki i chcecie te fasolki, to musi być tak z przynajmniej sto łapek w górę pod tym filmikiem, bo dla nas to jest okropieństwo.
Mm-mm.
A na moje statystyki na pewno nie zostawicie stu łapek w górę, więc sorry, ale mm-mm. To fasolki papa. Więc na tym kończymy odcinek. Papa.